Jejku, skąd ja się tu wziąłem? O matko boska. Jejku, skąd, co ja mam tu zrobić? Szukamy czegoś. O! Lockpick. Może coś się uda otworzyć. O, może się uda. Otwieramy. Oj, oj. Pięknie. I otwieramy te drzwi. To są drugie, ale tutaj chyba nic nie ma. Tutaj jedynie jest jakiś szkielet. Nie pamiętam, co się stało. Dobra, otwieramy. Nie wiem, co się tutaj stało. Jest tu ktoś? Boję się. Ale nikogo chyba nie ma. O, chyba rzeczywiście nikogo nie ma. Czy tutaj coś jest? Nie ma. O, też muszę tutaj otworzyć. Dobra, otwieramy. Gdzie ja jestem? Ja, ja pamiętam, że jedyne co widział, to widziałem dziadka. O, wow, ale to jest fajne. Hmm, dobra, może... O, to jest jakaś dziura, może zejdę. O. Hmm. Nic tutaj chyba nie ma. Nic tutaj nie ma. To jest coś potrzebne. Uuu, dobra. O, coś tutaj może być. Dopóki nie są pewnie bez powodu. No, czyli jednak faktycznie bez powodu. Zejdziemy może tutaj. Jest tu ktoś? Drzwi tutaj są otwarte. Ciekawe. Ciekawe, czy tutaj ktoś jest. Ja tutaj dobra, tutaj mamy deskę. Nie pójdziemy na dół, zobaczymy. O. To jest jakaś szopa. Hmm. Klucz jakiś potrzebuję, może coś jest za tą szopą? Nie ma nic. Dobra, to chyba idziemy. Jestem tak zestresowany, Matko Boska. No to coś tutaj może jest? Coś tutaj? O, to jest weapon key. Kojarzę z Granny coś takiego jak weapon key, to jest chyba klucz do broni. O, mam deskę. Ile tutaj tego jest? Tylko ciekawe, gdzie jest ten dziadek. O Boże święty, Grażyna, co ty tutaj robisz? Grażyna, gdzie dziadek? Powiedz mi, gdzie dziadek? On miał strzelbę, pamiętam. A nie pamiętam, co się z nim stało. Grażyna, dobra, uciekamy. O. Zabierzemy tego kamyczka tutaj. Bierze Grażyna kamyk, nas goni, uciekamy. Jak najszybciej tylko potrafi.
Czekamy. Czekamy. <clears throat> Mam ten kamyczek. Hmm. Po co mi jest ten kamyczek? Mogę, że będę mógł rzucić jakiego jeszcze tutaj nie byłem. O, mam meczet. Ja miałem jeszcze tę tę deskę. O! Ło, mamy... Uuu, to po to to jest. Po to są te kamyczki. Mogę tak strzelać w grażynkę? Spełnienie marzeń. O, kurczaki. O! Dwie minuty i trzydzieści sekund. Idealny czas. Ale mi się to podoba. I ja cię, idealny czas. Zobaczymy jeszcze tutaj musi. I tutaj jeszcze. No i teraz są potrzebne drzwi. Otwieramy. Szybko poszło. Tutaj wejdziemy, tutaj nie trzeba. O, tutaj coś jest. O, firewood. Dobra, idziemy. Idziemy po zapałki. Znaczy, po, po deskę. Tak. Tutaj mamy wypadek. Zniknęło. Ale to jeszcze jest deska. A i deska pewnie gdzieś też będzie. Nie kojarzę, żeby była, więc pewnie będzie albo na dole, albo na górze. No i mamy to. To było na, na drugim piętrze, no to tak, chyba tak. Hmm. Dobra. To tak. I tutaj też są zapałki potrzebne. To tak. Wow, odpaliłem coś. Tutaj się coś otworzy. To będzie awaryjne, ale to się szybko otwiera. Idziemy. O, tutaj coś jeszcze nie patrzyłem chyba. Nie ma nic. Pójdziemy tutaj. No tutaj chyba ta deska będzie potrzebna. Tak. Co ja chcę zrobić? O! To mi ci. To wygląda jak gniazdo ptaka. A się... <gasps> Tutaj ten klucz był potrzebny. To, że to... Wow. Dobra. To teraz może wejdziemy znowu w to miejsce. Jest jakiś crowbar potrzebny. Hmm. Dobra, zejdę tutaj. Coś. Nie wiem. Mamy. O, kamyczek. Tak, kamyczki się bardzo przyda. To jest grażynka? Nie ma grażynki. Okej, to nie wiem, czy się już zrespiła, czy jeszcze nie. Pewnie jeszcze teraz się zrespiła. Misiu. Czyli tylko misiu jest. Dobra, to tutaj się schowam. Ogólnie to chcecie part dwa?